Pękające pięty to nie tylko brak kremu. Cześć, ja jestem Monia, jestem podologiem i fizjoterapeutą, a na tym profilu dowiesz się, jak dbać o stopy. Pękające pięty najczęściej to efekt uszkodzonej bariery ochronnej skóry. Skóra na stopach jest grubsza niż w innych miejscach ciała, ale nie ma gruczołów łojowych, więc nie produkuje sebum. To oznacza, że dużo szybciej traci wilgoć i elastyczność, ale powodów pękających pięt jest więcej. Po pierwsze, agresywne ścieranie. Tarki, pilniki, szczególnie używane często albo na mokro, powodują mikrouszkodzenia. Skóra wchodzi wtedy w tryb obronny i zaczyna narastać jeszcze szybciej. Po drugie, gorące kąpiele i długie moczenie stóp. Skóra najpierw mięknie, a potem gwałtownie się wysusza. To osłabia jej strukturę i sprzyja pęknięciom. Po trzecie, twarde lub źle dobrane obuwie. Jeśli pięta nie ma amortyzacji albo stopa ślizga się w bucie, dochodzi do ciągłego tarcia i przeciążeń. Po czwarte, suche powietrze i ogrzewanie, zwłaszcza jesienią i zimą. Skóra traci wodę szybciej, niż jest w stanie ją zatrzymać. I wreszcie, brak regularnej pielęgnacji. Krem używany raz na tydzień nie odbuduje bariery ochronnej. Dlatego pękające pięty to sygnał, że skóra potrzebuje odbudowy i wsparcia, a nie kolejnej tarki.